Siemanko, z tej strony WeltyShelf. Dzisiaj zrobimy unboxing myszki dla graczy Tracer Sniper. Zamówiłem ją na Morele i zapłaciłem 98 zł. Więc przejdźmy do unboxingu tego cholerstwa. Jakby to wam pokazać. Postawię tak. O. I zrobię unboxing. Nie powinno być widać twarzy. Nie chcę. Dosyć porządnie zapakowana ta mysz. Dobra. Przejdźmy do konkretu. Tak, tak. Tutaj. Tu. Dobra. No, otworzyć naszą mysz. Nasze pudełko. Mysz, co ja mówię. O, ale fajne. Mogę pokazać nawet. Są takie napompowane. Fajne, długie meble. I powyjmujemy tutaj, tego jest trochę. O, i ukazuje się nasza myszka. Takie zrobimy coś, że to jest nasz mysz. A tam jest fakturka, którą odwrócę. Jej. I co zrobić z tym pudłem? Jedno. Hop, siup. Tak, podkładka też Tracera. Bardzo fajna. Jezus Maria. Jest nasza myszka. A te pierdoły! Dużo tych pierdołów! Wow. Serio, wow. Położę wam tak. Jest to myszka Tracera. Bardzo fajna. Spróbuję tak robić ten unboxing. Jest to zaklejone oczywiście jakąś tasiemką, którą spróbujemy zaraz przeciąć ładnie. Tylko mi to tak niewygodnie trochę. Dobra, pierdolę. Ups, żebym kabla nie przeciął. Nie powinienem. Dobra. Otwórzmy tego szatana. Yy. Yy. No to pokazał. Bardzo fajne.
Aha. Kartonik, bardzo fajny. Tutaj miał na ciężarki. Tutaj była myszka. Dobra. Instrukcja obsługi. Niepotrzebne. Myszka. To jest do snajpera, do zainstalowania sterowniki. Przejdźmy do samej myszki. Zarąbista myszka. Jedną ręką się do dupy to otwiera. Ciężarki. I sama myszka. Myszka jest sexy. O, nie widać. Słabe oświetlenie, wiem. Ups. Ale dobra, to też wywalić trzeba. No i dobra, przejdźmy do konkretów. Znowu będziemy się... Dobra, tak ustawimy. Myszka ma tu takie coś, takie pokrętło, które trzeba przekręcić. Aha, w tą stronę. Wow, tego nie porysał. Dwoma palcami trzeba było to przekręcić. I dalej. Wypada. W środku widzimy miejsce na ciężarki, które mamy tu. Jak one wyglądają, bo jestem bardzo ciekawy. Shit. Jak tam leży. No się tak kleją śmiesznie. Akurat moje. Wow. To w ogóle powinno wychodzić? Moja nie rusz stamtąd. To ja tam przykleił, nyga. LOL! Czemu moje są przyklejone? Tak wyglądają. Są one dosyć ciężkie. Zamontujmy. LOL. Aha, lądaj. Kurde, jak one tam mocno leżą. Gówna. Czekaj, tą wyrąbaną pianeczkę wyjmiemy. Hehehehe. My wam dalej.
Dawaj pianka. Daj mi je wyciągnąć. Uj, bu. Ups. Ale mi rąbło. Poczekajcie. Jest. Ja się montuję dosyć specyficznie. A tam gnoją jak jakieś gnoje. Kurde, patrzę, jak one mocno. Te świnie trzeba podważać, bo one wyjść nie chcą. Rąbańce. Kurde. No są tam przyklejone chyba. Jeszcze takiej myszki nie widziałem, żeby miała przyklejone ciężarki do swojego opakowania. Dosyć dziwnie to było zapakowane. Jak oglądałem unboxingi z Morele, to to zupełnie inaczej wyglądało. Okej. Ostatni. No i główienko. Niepotrzebne. Dobra, zajmijmy się wkładaniem tych oto ciężarków. Ciężarki. Opsa. Ten w środku powinien chyba leżeć odwrotnie. Życie znam. Nie. Tak. One się kleją wszystkie w inne strony. Nie wiem, czemu one się tak kleją. Kurde, kurde! Dobra, tamtego się ostatniego zrobi. Jebut, jeszcze tu. No i ten w środek. Jest zrobiona. O, teraz myszka jest bardzo ciężka. Tu się robi open, to drugą stronę. No. Jest no brutal. Cudowna myszka na USB. Bardzo dobra mysz. Sorry, że tak długo było tak gówno. Gówno. To jest moja już porządna myszka. Pokażę ją. Bardzo fajna. Patrzcie porównanie. To jest moja myszka nowa, a to jest moja myszka stara. Z Modekomu. To jest Tracera ładna. Zajebista. Tu mamy jeszcze sterowniki. I moje gówno, które mi się rozsypało. Tu jest jeszcze mój ten. No i to cały unboxing. Zobaczymy, jak będzie jeździła po tym. Ja muszę sobie sprawdzić. O, zajebiście się będzie grało w gierki.
Jeszcze zauważyłem jeden fakt. Z tego powinno się zdjąć takie główienka. Kurde, poczekaj, źle to wyłożyłem. Muszę to pozdejmować. Cholerka. Nikt mi tego nie mówi, że to trzeba zdjąć. Kurde, teraz będę 5 minut na tym siedział i to zrywał. Okej. Jeszcze dwa. Tu tego już puszcza. Jest git. I jeszcze ten. Shit. Jest. Teraz powinno lepiej jeździć. No. Teraz się porusza, jak powinno. Tak. To jest moja mysz. Jej ciężarki. Płytka bardzo mała. Zaraz wam ją pokażę. Taka mała płytka. Teraz boom dla młodych. Młodzi ludzie, boom, headshot, what the fuck. O, zajebista. Pierwszy mój sterownik. Jeszcze nic nie potrzebowałem żadnego sterownika. To mój pierwszy. O, to ma nawet taką zajebistą, o, tą taką strykałkę, którą sobie można to włożyć i jest git. Tak ładnie wygląda. Dobra. To wszystko w dzisiejszym unboxingu. Zapraszam do oglądania naszego kanału. Oglądajcie, oceniajcie, subskrybujcie i narka.